Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii w grę Don't Starve Together. Ja sobie tutaj asekuracyjnie dorzucę do tego ogniska, żeby się nie musieć stresować. No tak szkoda, że z tym jedzonkiem tak nam średnio tutaj idzie dalej, ale myślę, że to jest kwestia naprawdę do, do wyrobienia. Jak te wszystkie jagódki nam ładnie tam urosną, to myślę, że będziemy mieć aż, aż nadmiar wszystkiego, ale no, trzeba być cierpliwym. Póki co jeszcze tam jakoś w miarę funkcjonujemy. Chodźmy sobie na dół. Myślę, że fajnie by było mieć troszeczkę większy zapas drewna, ewentualnie węgla. Chodźmy sobie tutaj tak, wykup-, wykopmy tę sadzonkę. Kwiatek w porządku. Podpaliłabym sobie te świerki. Okej. O Jezus, ja też się palę. Niedobrze. Nie sądziłam, że to tak będzie. Zjedzmy. Jedząc kwiatki chyba też w miarę to życie nam się regeneruje. Tak? pięćdziesiąt cztery. Aha, jeden kwiatek, jedno życie. Yy, no dobra, no trudno. Yy, jakoś będziemy musieli się troszeczkę podleczyć. Niedługo. O, nasionka, kwiatki jak najbardziej. Yy. Słyszę jakieś stworzenie chyba. Przynajmniej odnoszę takie wrażenie. Możemy zrobić kolejną? Możemy. Yy, zróbmy sobie kolejną siekierkę. Okej. Zapas drewna jak najbardziej. Nasionko. No właśnie słyszę to, ale nie wiem, co to jest. I nie podoba mi się to. Nie wiem, czy to jest jakiś potwór? Kurczę, boję się to sprawdzić. A tak ładnie nam szło. Dzień dziesiąty. Eee!
Kurde. Czemu to jest tutaj? Czemu? Ej, nie chcę umierać. No. Ej, ej, no nie. No kto to słyszał? Ej, mam mało życia. No ja cię. No nie. Ja się tak nie bawię. Utonęły? Kurczę. Idź sobie. Tak się nie można robić. Dajcie jagódkę. Zostaw mnie. To jest bardzo, bardzo nieładne, nie? Tak, tak się nie robi. Tak się nie robi. Mówię od razu. Kurde. No. Fuck. Dobra, zabiłam go. No co za dziad. Co za dziad po prostu. No jak tak można robić? Kurde, drugi. Mogę go zabić tym? Chodź tu. No, tak było. Tak było. Super. Po prostu potężnie się cieszę. Eee, dzień dziesiąty już sobie człowiek umarł, bo po co? Idź stąd, psie. Muszę wziąć siekierę. Muszę wziąć siekierę i zabić tego dziada, bo... Kurczę. Strasznie mi się to nie podoba, no. Dobra, no zabiłam go, ale co z tego? No, nie byłam na to gotowa. Trochę mnie zaskoczył. Kurczę, a się zestresowałam. Jak tak można robić? No dobra, no. Za to go zjemy. Zjemy. Nie wiem, czy to w ogóle można jeść mięso z potwora. No.
Hmm. Zestresowałam się. Nie mamy życia. To życie chyba nam się nawet nie regeneruje. Nie wiem, jak to działa. Dobra, no weź to ugotuj. Eee, walka. No fajnie by mieć chociaż jakiś pancerz, nie? Dzięki. Fajnie by było mieć jakiś pancerz. Eee, może jakąś włócznię na przykład. Prototyp. Walka. Dawaj włócznię. Trzeba się przygotować na coś takiego, bo to kurczę, człowiek się nie spodziewa, a potem go zabijają. Smuteczek. Patrzcie, lasagna. Za to przynajmniej się objemy. Mam nadzieję, że chociaż życie mi skoczy. Co? Cześć? Nie, nie wierzę w to, nie? Nie można jeść mięsa z psa? Ech. No dobra. <laughs> Mam pięćdziesiąt życia. Gdzieś była taka maść, lecznicza maść, popiół i gruczoł pająka. Yy, załóżmy sobie, bo zaraz znowu zginiemy, tym razem z ciemności. A tam już się jakieś oczy pojawiły. Aha, to nasz szkielet. Mm. Jak tak można robić? Człowiek się zestresował. Ej, w ogóle... Widzicie to? Co to było? <laughs> Co to było? Yeah, ale schiza. Ale schiza potężna. Ale cze... Dobra. Trzeba na spokojnie to przyjąć. Yy, <laughs> jakoś się pozbierać po tym. Mm. Kurczę, no teraz nie wiem, te psy teraz tak często będą nas atakowały? Czy to po prostu, nie wiem, ile, dziesięć dni minęło i, i już mnie zaczęły tam prześladować. No dobra. E, fajnie by było pozbierać te nasze rzeczy. E, no i przydałoby się też trochę drewna. No widzicie, i miało być tak pięknie.
Wy mnie zostawcie w spokoju. Ojejku, zestresowałam się, potężnie się zestresowałam. Ale dobra, idziemy dalej, nie ma co. Po prostu jak będziemy słyszeć jakieś dziwne głosy, no to teraz będziemy wiedzieć, że to będą jakieś psy, które nas mogą zeżreć. Ewidentnie żywcem. W ogóle teraz widzę jakieś stwory, nie wiem, czy to kwestia tego, że jestem półżywa, czy o co chodzi. E, ale... Boże, co ta gra robi? No ale były jakieś ostrzeżenia, no myślałam, że... Mm, w sumie nie wiem, co myślałam. Nie myślałam, po prostu nie myślałam. Ale... Ech, dobra, zbieramy sobie drewno. Eksplorujemy, staramy się przetrwać dalej. Zaatakowały nas jakieś potężne psy dingo. No ale teraz mamy włócznię, mamy jakiś pseudopancerzyk. Eee, jak tam kwestia naszych kamyków, coś tam jeszcze mamy, ewentualnie. Właśnie, nie mamy badyli, nie? Jak nam się skończy ta siekiera, to nie mamy patyków, żeby stworzyć kolejną. Trzeba iść na patyki. Czy te patyczaki nam się tu gdzieś wyświetlają? Tu mamy mnóstwo trawy, tam mamy nasze złotka. Hmm. Patyczaki są przy tych naszych elektrycznych, mechanicznych przyjaciół, przyjaciołach. Nie, no wiem, wiem, to nie są nasi przyjaciele, ale jedzmy te płatki, muszę sobie zrobić to zdrowie, nie czuję się... Kurczę. Zostaw mnie. O, patrzcie. Y, możemy sobie wykopać nasze krzaczki. Elegancko. Jagódki. Gdzie żadna ropucha zaraz mi tu nie wyskoczy. One to tak lubią znienacka. Okej. Wykopmy. Eee, bierzmy sobie patyczki. Dobra, żeby się nie pogubić. Eee, nasza chata jest...
Gdzie jest nasz dom? Tutaj. Dobra. Yy, nasz dom jest u... Aj, nie ten. Dobra, nasz dom jest u góry, okej. Yy, zbierzmy sobie to. Wykopmy kolejne. Skończył nam się szpadelek. No dobra, no to weźmy sobie siekierkę. A nie, to są jeszcze boróweczki. Dobra, i tak w sumie mamy trochę... Ej, co to za stwór? No way, no way. Mm. Nie, nie, proszę pana. Kurde, zauważył mnie. Yy, dobra, coś nam tu wyrosło. Spoko. Z nasion posadźmy sobie kolejne. Aha, dobra, chyba to zjadłam. Yy, to nie to nasionko? Yy. No nasiona. Nie możemy więcej? Dobra, a kupę? Nawieś. Okej, dobra. Trochę tych jagód nam tu wpadło. Więc spoko. Yy, sorry, że tak kręcę. Kurde, skąd to się wzięło? Yy, sorry, że tak kręcę, ale chcę mieć tak w miarę prosto wszystko, żeby to dobrze widzieć. Yy, sobie te krzaki. I kolejne. Dobra, nas nawieziemy kupą. Okej, one niech sobie rosną. Yy, w tym czasie fajnie by było sobie zrobić w końcu jakieś pożywne żarło. A, ale nie poszliśmy po króliki. To w sumie dosyć niemądrze zrobiliśmy. Tę marchewkę sobie zabierzmy. Yy, zjedzmy trochę jagód.
Ojku, nie, nie tak. Zjedzmy trochę jagód. Oczywiście najpierw je ugotujmy, nie? O, od razu też to życie jakoś w miarę idzie do góry. Więc spoko. Hmm. Będzie trzeba też niedługo pomyśleć, trawiasta zbroja nad może tą drewnianą zbroją. Zawsze lepiej mieć zbroję niż jej nie mieć. Potrzebujemy do tego mm, dwóch lin. Mm, no ale to sobie pozbieramy. Tutaj mamy sporo tych trawek, więc tutaj nie ma dramatu. Okej. Mamy siedemnaście szyszek, więc ja sobie też niedługo posadzę trochę tutaj tych drzew. W sumie może zrobię to od razu, zaraz jak się zrobi troszeczkę jaśniej. Mm. Weźmy sobie tutaj trochę tego. Trawy są jednak mimo wszystko fajne. Potrzebne do wielu rzeczy. No nie można tak szybko umierać. Zdecydowanie. Nie podoba mi się to. Yy. Drewniana zbroja, jeszcze jedna linka. Yy. Drewniana zbroja poproszę. Yy. O, tak to zrobimy. Tu będę miała drugą na w razie co. Okej, więc w sumie spoko. Yy, zobaczmy, czy mamy jakieś króliki. Yy, tutaj troszkę do góry. No co nieco nam się tutaj połapało. Więc spoko. Elegancko. Fajnie było zjeść w końcu jakiś dobry posiłek, a co najważniejsze, no fajnie było w końcu mieć jakiś zapas tego jedzenia, żeby tak nie żyć na teraz już chwila, moment, umieramy z głodu. Okej, pułapka. E, o, tutaj wpadła. Okej, dobra. Mamy trochę tych królików. No nic, trzeba zbierać, zbierać i jeszcze raz zbierać wszystko w koło, tak, żeby mieć jakiś tam zapasik.
Dobra. Fajnie było też sobie zregenerować trochę to życie. Ale w tym czasie ja sobie najpierw pozwolę zabić królika. Wrzucić tutaj, wrzucić marchewkę i wrzucić jakąś jagódkę. Teraz sobie niech to się gotuje. A ja w tym czasie yy, skoczę do naszych mamucików i zobaczymy, czy tam jakaś kupa wpadła. Weźmy sobie od razu gałązkę. O, patrzcie, udało się zabić jednego. Coś tam wpadło, więc sympatycznie. Szkoda, że tylko jedna. Mogło być troszeczkę więcej. No ale dobra, musimy się zadowolić tym, co mamy. No mam nadzieję, że w ogóle coś nam się z mózgiem dzieje. <laughs> mm. Ojejku, gdzie ja idę? Mm. Coś nam się dzieje z mózgiem. Eee. Niedobrze, niedobrze. Zjedzmy. Może nam się nieco polepszy. Chociaż odrobinkę. Dobra, zamordujmy tego królika. Eee, otwórz garnek. Daj dwa króliki. Dwie jagódki, gotuj. Eee, nieświeże skrzydła motyla. Hmm, ciekawe.
Yy, chciałam zobaczyć, czy też musimy nawozić tutaj te gałązki, ale nie. Zróbmy sobie kolejne jedzonko. O, spoko. Dobra. Czy nam się tutaj coś jeszcze złapało? W sumie byłoby fajnie. Jedna, druga, trzecia pułapka. One są tutaj dosłownie zaraz obok. Nie, nic nie ma. Cały czas spada nam yy, kwestia związana z mózgiem. Mm, nie wiem za bardzo, czy powinniśmy jakiś ubiór mieć może? Dobra. Yy, jednak dorzućmy sobie może coś tutaj. Paliwka, zaraz się zrobi ciemno. Dobrze, moi drodzy, w tym momencie zakończymy. Yy, tak jak zawsze polecam i zachęcam do komentowania, do pozostawienia łapki w górę oraz do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. A w tym momencie zakończymy sobie nasz odcinek i już niedługo do zobaczenia. Cześć!